Krystyna Konarska nie żyje. Była wielką gwiazdą polskiej piosenki. Krystyna Konarska nie żyje. Lśniła ciepłym blaskiem. Nie żyje Krystyna Konarska. Była cenioną polską piosenkarką, obecną na scenie od lat sześćdziesiątych. Informację o śmierci Krystyny Konarskiej przekazała Ewa Szczepanik, która prowadziła oficjalny fanklub artystki i pozostawała w nią w stałym kontakcie. Dotarła do nas z Niemiec bardzo przykra wiadomość. Krystyna Konarska nie żyje. Trudno w to uwierzyć wielbicielom jej wyjątkowego talentu, dla których ta wspaniała artystka była kimś ważnym i bliskim, choć od dość dawna mieszkała poza Polską i nie udzielała się publicznie. Lśniła ciepłym blaskiem najpiękniejszej gwiazdy, dając nam swoimi niezapomnianymi piosenkami tak wiele radości i wzruszeń, można przeczytać na stronie. Pani Krystyna Konarska chorowała. Przeszła rozległy zawał, a potem wylew. Zmarła w Rinteln, przekazała interim kropka p l Ewa Szczepanik. Informację o śmierci wokalistki potwierdziła również Plejada. W mediach społecznościowych Konarską pożegnał między innymi publicysta i dziennikarz ksiądz Andrzej Luter z kwartalnika Więź. Sprawdzałem, nie wierzyłem, ale informację tę potwierdza portal Film Polski i prywatne źródło, napisał. Krystyna Konarska urodziła się ósmego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku w Berlinie, jednak późniejsze życie związała z Polską. Mieszkała w Większycach, wsi niedaleko Kędzierzyna-Koźla. Śpiewaniem na poważnie zainteresowała się po zwycięstwie w lokalnym konkursie muzycznym zorganizowanym przez Dom Kultury. Następnie zachwyciła w kolejnym konkursie, tym razem zorganizowanym przez Radio Opole. Tam zainteresowała się nią osoba z branży muzycznej i zaprosiła do Warszawy. Następne lata dla Konarskiej to pasmo sukcesów na polskiej estradzie. Występowała w całym kraju obok największych gwiazd, koncertowała również w N R D, Z S R R i Jugosławii. Z sukcesami występowała na festiwalu w Opolu w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku wyróżniono ją za piosenkę z Przedmieścia i Spaloną Ziemię oraz festiwalu w Sopocie. Występowała również z zespołem Tajfuny, znana była także z takich przebojów, jak A jednak do pary, Boję się twojej miłości, Czy ktoś ci powiedział, dlaczego ty mnie nie kochasz, Doliny w kwiatach, czy Jesienny Pan. Można było zobaczyć ją również w produkcjach filmowych, między innymi Pingwin tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt cztery oraz Święta Wojna tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt pięć. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku wyjechała do Paryża, gdzie występowała w ekskluzywnych klubach, a następnie zamieszkała na stałe w Niemczech.